Kolejny rok zmarnowany na twoje małe internetowe przedsięwzięcie. Głos Geralda Whitmana rozbrzmiał nad długim, oświetlonym świecami stołem, przyciągając uwagę niemal wszystkich gości. Myślałam, że wychowaliśmy naszego syna tak, by poślubił kogoś z ambicjami. Ostrożnie odstawiłam kieliszek z winem, czując dłoń Ethana ściskającą moje kolano pod stołem. Byliśmy na corocznej kolacji z okazji święta dziękczynienia rodziny Whitmanów w ich rozległej posiadłości w Connecticut, nocy, która stała się bardziej wytrwałością niż świętowaniem. Odkąd cztery lata temu wżeniłam się w tę rodzinę bankierów ze starymi pieniędzmi. Właściwie to biznes ma się całkiem dobrze, powiedziałem spokojnie, utrzymując równy ton. Nasza baza klientów znacznie wzrosła w tym roku. Lucille Whitman, moja teściowa, wygięła w łuk idealnie zarysowaną brew. Ile świec sojowych i zestawów do robienia na drutach udało ci się sprzedać w tym miesiącu, kochanie? Protekcjonalność w jej głosie zabolała. Ale uśmiechnęłam się uprzejmie. Gdyby tylko wiedzieli. To, co nazywali moim internetowym hobby, było tylko powierzchnią Leni, marką. Pod tą marką krył się Archetype Commerce, jedna z najszybciej rozwijających się firm zajmujących się infrastrukturą e-commerce, działająca w Azji Południowo-Wschodniej i Europie. Zostaw Lenę w spokoju, mamo, powiedział Ethan. Chociaż jego głos się wahał, Whitmanowie mieli talent do sprawiania, że nawet ich własne dzieci czuły się o dwa cale wyższe, zwłaszcza gdy dyskusja przeniosła się na status i ścieżki kariery. Po prostu się martwimy, powiedział Gerald, wcinając pieczoną kaczkę. Lena jest mądrą kobietą, ukończyła Stanford z wyróżnieniem. Mogłaby robić coś prawdziwego, na przykład karierę w Whitman Holdings. Zamiast tego prowadzi sklep z cyfrowymi pamiątkami. Pomyślałem o poufnych dokumentach zamkniętych w moim domowym biurze. Dokumentach formalizujących jutrzejsze ogłoszenie partnerstwa. Whitman Holdings, mimo całej swojej bogatej historii, szybko tracił pozycję w wyścigu fintechów. Ich kierownictwo wierzyło, że przejęcie archetypu handlu będzie ich przepustką do znaczenia. Gdyby tylko wiedzieli, kto jest jego właścicielem. Mówiąc o karierze, Lucio wtrącił, zwracając się do Ethana, wszyscy jesteśmy bardzo dumni, że w przyszłym kwartale czeka na ciebie stanowisko dyrektora zarządzającego. Wreszcie jakiś prawdziwy sukces w rodzinie. Ethan przesunął się obok mnie, przełykając ciężko. Był ze mnie dumny, jako jeden z niewielu znał pełen zakres tego, co udało mi się zbudować. Tylko on, mój prawnik i mój dyrektor operacyjny byli świadomi mojej własności. To wspaniała wiadomość, powiedziałem szczerze. Jestem z ciebie naprawdę dumny. Tak, cóż, Gerald uniósł kieliszek. Przynajmniej jeden z was docenia prawdziwy biznes. Bankowość jest kręgosłupem tego kraju, a nie te całonocne internetowe mody. Ugryzłem się w język, myśląc o zeszłotygodniowym spotkaniu z Karlem Monroe, dyrektorem generalnym Whitman Holdings.
Który siedział naprzeciwko mnie w prywatnej sali konferencyjnej, praktycznie błagając Archetyp o rozważenie ich oferty wykupu. Ich dotychczasowa infrastruktura była opóźniona o dziesięciolecia i oni o tym wiedzieli. Więcej wina, Lena zapytała Lucio, siląc się na uśmiech. Musisz go potrzebować, spędzając tyle czasu z, jak ich nazywasz, internetowymi celebrytami? Influencerami, poprawiłam delikatnie. I nie, dziękuję. Rano mam ważne spotkanie. Och, ton Geralde był syropowaty i nieszczery. Kolejny cyfrowy sklep pop-up. Nie, odezwał się Ethan, teraz już stanowczym głosem. To spotkanie z zarządem, tato. Kropka w pokoju zapadła cisza. Czoło Geralde znalazło się w powietrzu. O czym ty mówisz? Lena została poproszona o konsultację w sprawie strategii cyfrowej transformacji Whitman Holdings, wyjaśnił Ethan. Mrugając do mnie z dumą, biorąc pod uwagę jej doświadczenie w globalnym handlu elektronicznym. Absolutnie nie, warknął Gerald. Karl by tego nie zrobił. Już to zrobił, powiedziałam, a mój uśmiech w końcu dotarł do moich oczu. Jutro dowiedzą się, jak prawdziwy był mój biznes. Nigdy, to znaczy, zarząd by tego nie zrobił, jąkał się Gerald. Zarząd by się dowiedział, powiedziałam równo. I tak się stało. W rzeczywistości pan Monroe osobiście poprosił mnie o udział w jutrzejszym spotkaniu. Lucille roześmiała się. Z pewnością zaszło jakieś nieporozumienie. Bez urazy, kochanie, ale co mały sklep internetowy może zaoferować dużej instytucji finansowej, uśmiechnąłem się. Zdziwiłbyś się, czego uczy e-commerce. Na przykład, czy wiesz, że ponad siedemdziesiąt procent wszystkich transakcji bankowych odbywa się obecnie online? Albo że tradycyjne banki tracą miliony klientów na rzecz cyfrowych konkurentów. To niedorzeczne, zadrwił Gerald. Ale jego oczy mówiły co innego. Strach. Wiedział, że mam rację. Whitman Holdings obsługuje klientów od ponad wieku, powiedział. Nie zastąpi nas żadna modna aplikacja, kropka, gdyby tylko wiedział. Archetype Commerce przetworzyło więcej transakcji w samym październiku niż Whitman Holdings w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Ich oferta przejęcia została przedstawiona jako plan ratunkowy, pod przykrywką fuzji. Myśleli, że mnie wchłaniają. Nie mieli pojęcia, że przygotowuję się do wchłonięcia ich. Czasy się zmieniły, Gerald, powiedziałem cicho. Pytanie tylko, czy zmienimy się razem z nimi, czy zostaniemy w tyle. Reszta kolacji upłynęła w napiętej ciszy, przerywanej jedynie niepróbami Lucille, by skierować rozmowę na członkostwo w country klubie i potencjalny awans Ethana. Gdy przygotowywaliśmy się do wyjścia, usłyszałam, jak Gerald odciąga Ethana na bok na prywatną rozmowę. Kontroluj swoją żonę, wysyczał. Wystarczy, że marnuje czas na te internetowe bzdury. Ale teraz wtrąca się w prawdziwy biznes, napraw to, Ethan.
Albo twoja nominacja na dyrektora zarządzającego może nie przejść. Jazda do domu była początkowo cicha, dopóki nie minęliśmy rzędów ogrodzonych osiedli i wypielęgnowanych żywopłotów. Wtedy Ethan wybuchnął śmiechem. Widziałeś minę taty, gdy wspomniałem o spotkaniu zarządu? Myślałem, że zaraz pęknie mu naczynie krwionośne. Uśmiechnęłam się, mocniej ściskając kierownicę. Poczekaj tylko, aż dowie się, kto naprawdę jest właścicielem archetypu. Jak długo jeszcze będziemy trzymać to w tajemnicy? Zapytał Ethan, skręcając w prywatną żwirową drogę, która prowadziła do naszej posiadłości nad jeziorem, tej, na którą jego rodzice zakładali, że ledwo nas stać. Sprawdziłam zegarek. Około czternastu godzin. Spotkanie zaczyna się o dziewięć. Ethan potrząsnął głową z niedowierzaniem. Trzy lata zadowolonych komentarzy, przewracania oczami i szeptanych żartów na temat twojego małego sklepu internetowego. A jutro dowiadują się, że to ty chronisz ich firmę przed cyfrowym wymarciem? Nie jestem ich właścicielem, poprawiłem. Ratujesz ich. Whitman Holdings jest trzy miesiące od cyfrowego bankructwa. Po prostu jeszcze nie zdają sobie z tego sprawy. W moim domowym biurze otworzyłem sejf i wyciągnąłem prawdziwe dokumenty przejęcia. Nie te, które przygotował ich zespół prawny, ale te, które sfinalizował mój zespół prawny. Warunki były jasne. Archetype Commerce przejmie pakiet kontrolny. Whitman Holdings zostanie zrestrukturyzowany zgodnie z naszą strategią rozwoju technologicznego. Nastąpi zmiana na stanowiskach kierowniczych. Rodzina Whitmanów nie będzie już sprawować władzy. Mój telefon zabrzęczał, wiadomość od Carla Monroe. Wszystko ustalone na jutro, cały zarząd obecny, gotowy, kiedy będziesz. Przejechałem palcami po wytłoczonym logo archetypu na teczce. Dziękuję, Gerald, szepnęłam. Nauczyłeś mnie dokładnie, jak nie prowadzić nowoczesnej firmy. Ethan pojawił się w drzwiach z dwoma kieliszkami szampana. Do jutra. Wziąłem jeden. Pozwalając chwili się uspokoić. Wiesz, co jest zabawne, powiedziałem. Gdyby faktycznie zwrócili uwagę na ścieżkę Leni, projekt strony, niestandardowy przepływ płatności, pulpit analityczny, mogliby to rozgryźć. Ale tego nie zrobili, powiedział Ethan, uśmiechając się, ponieważ byli zbyt zajęci niedocenianiem ciebie. Dokładnie. System przetwarzania, interfejs klienta, pulpit analityczny to wszystko technologia archetypowa, powiedziałem, popijając szampana. Przez trzy lata pokazywałem im przyszłość cyfrowego handlu, ale oni byli zbyt zajęci patrzeniem w dół, by to dostrzec. Ethan potrząsnął głową. To właśnie moi rodzice mają obsesję na punkcie tradycji i nie dostrzegają innowacji, nawet gdy siedzą naprzeciwko nich przy stole. Na zewnątrz jezioro mieniło się w świetle księżyca, ciche i spokojne. Ale do jutrzejszego poranka ten spokój miał się zburzyć. W halę Whitman Holdings miała uderzyć fala prawdy, której nikt się nie spodziewał. Gerald Whitman miał się dowiedzieć, Że czasami najbardziej destrukcyjne siły nie noszą pasków w prążki. Noszą ambicje. O ósmej czterdzieści pięć rano stałem przy sięgających od podłogi do sufitu oknach sali posiedzeń zarządu Whitman Holdings, obserwując budzące się centrum Hartford. Pomieszczenia paczniały starą skórą i formalnością. Ściany wyłożone mahoniowymi panelami, obrazy olejne przedstawiające zmarłych finansistów i krzesła przeznaczone bardziej dla dziedzictwa niż wygody. Członkowie zarządu wchodzili jeden po drugim, szemrząc uprzejme pozdrowienia. Potem pojawił się Gerald. Zatrzymał się w drzwiach, gdy mnie zobaczył, a jego twarz spochmurniała. Co ona tu robi? Zażądał. To zamknięta sesja zarządu. Dzień dobry, Geraldzie, powiedziałam równo. Pan Monroe mnie zaprosił. Karl szczeknął, odwracając się w stronę prezesa, który spokojnie układał materiały do prezentacji. Karl Monroe ani drgnął. Właściwie obecność pani Whitman jest dziś niezbędna. Szczęka Geralda zacisnęła się. Ale ona nie. Robert odezwał się kolejnym głosem. Lucille, wciąż w tenisówkach, zdyszana od pośpiechu. Co się dzieje? Mówiłeś, że to pilne. Zatrzymała się, gdy mnie zobaczyła, jej oczy rozszerzyły się. Co ona tu robi? Proszę wszystkich o zajęcie miejsc, powiedział Karl, jego ton był energiczny. Mamy wiele do omówienia. Napięcie było ogromne. Gerald i Lucille zajęli swoje zwykłe miejsca obok prezesa, wymieniając spojrzenia, które próbowały ukryć ich niepokój. Jak wielu z was wie, zaczął Karl. Whitman Holdings intensywnie pracuje nad modernizacją naszej infrastruktury cyfrowej. Trzy miesiące temu rozpoczęliśmy rozmowy z Archetype Commerce, jedną z najszybciej rozwijających się platform cyfrowych w branży e-commerce i fintech. Gerald nadymał się. To był jego ulubiony projekt, transakcja, która jego zdaniem scementuje jego dziedzictwo. Dziś rano, kontynuował Karl, mam przyjemność ogłosić, że przejęcie zostało zatwierdzone. Zarząd zaklaskał. Kilku uśmiechnęło się uprzejmie. Jednakże, dodał Karl, wprowadzono pewne poprawki do warunków. Gerald zmarszczył brwi. Korekty? Jakie poprawki? Warunki zostały sfinalizowane. Karl skinął w moją stronę. Może pani Whitman zechce to wyjaśnić. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Stałem, wygładzając elegancki szary garnitur, który Lucille kiedyś wyśmiewała za to, że wyglądał jak z wieszaka. Zacząłem trzy lata temu. Założyłem firmę o nazwie Archetype Commerce. Zaczęło się jako platforma dla małych sprzedawców detalicznych do uruchamiania sklepów internetowych. Ale w ciągu roku rozszerzyliśmy działalność o przetwarzanie płatności, bankowość cyfrową i bezpieczną architekturę fintech. Gerald zamrugał. To niemożliwe. Lena S. Lane. Twój sklep internetowy był platformą testową, kontynuowałem. Każda sprzedaż, każdy klient, każde zgłoszenie do pomocy technicznej.
Wszystko to zasilało nasz silnik danymi w czasie rzeczywistym. Nie sprzedawaliśmy świec. Budowaliśmy najpotężniejszy system e-commerce na świecie. Kliknąłem pilota. Ekrany rozświetliły się wykresami i pulpitami nawigacyjnymi, wolumenami transakcji, adopcją użytkowników, krzywymi wzrostu w czasie rzeczywistym, statystykami integracji między rynkami. Liczby Archetype przyćmiewały wszystko, co Whitman Holdings wyprodukował w ciągu ostatniej dekady. Powiedziałem, że tylko w zeszłym roku Archetype przetworzył ponad osiemnaście miliardów dolarów w globalnych transakcjach. A teraz to my wchłaniamy Whitman Holdings, a nie odwrotnie. Cisza była natychmiastowa i całkowita. Twarz Geralde straciła kolor. Lucille wyglądała, jakby połknęła kask tenisowy. A dopiero zaczynaliśmy. Kontynuuj, powiedziałem, gdy Lucille chwyciła Geraldę za ramię. A jej twarz zbladła. Tylko w zeszłym roku Archetype przetworzyło transakcje o wartości ponad trzystu miliardów dolarów. Mamy ponad dwieście milionów aktywnych użytkowników w ponad sześćdziesięciu krajach. A nasza cyfrowa infrastruktura bankowa obsługuje obecnie więcej codziennych transakcji niż wszystkie tradycyjne banki razem wzięte. Niemożliwe, mruknął Gerald, jego głos był ledwo słyszalny. Kolor odpłynął z jego twarzy. Ty sprzedajesz rękodzieło online. Po prostu nie, Gerald, powiedziałam spokojnym głosem. Zbudowałem cyfrowe imperium, podczas gdy ty byłeś zbyt zajęty wyśmiewaniem mojego hobby, by dostrzec to, co miałeś przed oczami. Skinąłem na Karla, który zaczął rozdawać teczki każdemu członkowi zarządu. Archetype Commerce nie jest przejmowane przez Whitman Holdings, kontynuowałem. My przejmujemy ciebie. Wybuchł chaos. Krzesła trzeszczały, papiery fruwały, głosy podnosiły się z niedowierzaniem. Lucille wyglądała, jakby miała zemdleć. Ale Gerald po prostu siedział, wpatrując się we mnie. Jakby nigdy wcześniej mnie nie widział. Karl podniósł głos ponad hałas. Warunki są hojne. Whitman Holdings zachowa swoją nazwę, ale operacje zostaną w pełni zintegrowane z infrastrukturą archetypu. Każdy obecny pracownik zachowa swoją rolę, choć nastąpią pewne zmiany w kierownictwie. To oburzające, warknął Gerald, w końcu odnajdując swój głos. Zarząd nigdy by tego nie zatwierdził. Już to zrobili, powiedziała Eleanor Walsh, najdłużej zasiadająca w zarządzie. Przeanalizowaliśmy systemy archetypów, rozwój i finanse. Gerald, to nie jest tylko przejęcie, to ratunek. Ratunek. Lucille sapnęła. Tak, powiedziałem łagodnie. Wasze systemy są przestarzałe o dekadę. Tracicie klientów na rzecz cyfrowych konkurentów. Bez tej fuzji Whitman Holdings byłoby niewypłacalne w mniej niż rok. Gerald osunął się na krześle i stracił resztki sił. Jak, jak mogliśmy nie wiedzieć o archetypie, o tobie, spojrzałem na niego, myśląc o każdym przyjęciu.
Każdym wymuszonym uśmiechu na lnianym stole. Wiedzieliście, powiedziałam. Po prostu nigdy się tym nie zainteresowałeś. Za każdym razem, gdy odrzucałeś moją małą stronę internetową, kpiłeś z platformy, o którą teraz błagałeś. Kropka. Następne kilka godzin minęło w mgnieniu oka. Podpisy, briefingi prawne, koordynacja prasowa. Późnym popołudniem pojawiły się wiadomości. Digital Titan Archetype Commerce przejmuje Whitman Holdings w historycznej transakcji FinTech. Ethan znalazł mnie wieczorem w moim nowym biurze. Kiedyś Gerald S., teraz świeżo przemianowany i przeprojektowany, oparł się o framugę drzwi, uśmiechając się. Mama zamknęła się w spa w wiejskim klubie, poinformował. Tata mówi każdemu, kto chce słuchać, że to był jego pomysł. Jakiś strategiczny zwrot. Zaśmiałem się, stojąc przy oknie. Kiedy się zorientują? Mniej więcej w tym samym czasie, gdy zorientują się, że moja nominacja do zarządu nie dotyczyła Whitman Holdings. Ale archetypu. Mój telefon nie przestawał brzęczeć. Dziennikarze, gratulacje, zaproszenia do podcastów. Nagłówki praktycznie pisały się same. Niedoceniana synowa potajemnie buduje imperium fintech. Od świeczek do korporacyjnego przejęcia, rewolucja archetypów. Następnego ranka Lucille w końcu do mnie zadzwoniła, wściekła. Jej konto w wiejskim klubie zostało oznaczone do migracji. Okazało się, że ich procesor płatności został po cichu przejęty przez Archetype trzy tygodnie wcześniej. Nie mogę się zalogować, syczała. Nie martw się, powiedziałem słodko, skonfigurujemy cię z nową cyfrową aplikacją bankową. Słyszałem, że Lena S. Lane ma doskonałą obsługę klienta. W ciągu następnego roku Whitman Holdings został przekształcony. Zachowaliśmy jej dziedzictwo, kultową nazwę, pokoleniowe zaufanie, ale odbudowaliśmy ją od środka. Papierowe pliki stały się zaszyfrowanymi archiwami, oddziały stały się cyfrowymi centrami, a bank, który kiedyś szydził z handlu online, stał się globalnym liderem w dziedzinie bezpiecznych, zwinnych i nowoczesnych finansów. Gerald i Lucille powoli zaakceptowali nową rzeczywistość, choć nie sądzę, by kiedykolwiek w pełni otrząsnęli się po odkryciu, że ich synowa hobbystka jest teraz technicznie ich szefem. Nadal uczestniczyli w rodzinnych obiadach, ale Lucille przestała udzielać mi porad dotyczących kariery. Jeśli chodzi o mnie, to nadal prowadziłam ścieżkę Leni. To wciąż najlepszy poligon doświadczalny dla nowych funkcji, a ktoś musi sprzedawać świeczki, z których Lucille uwielbiała kpić. Ethan zasłużył na swoje miejsce w Radzie Archetypów dzięki zasługom, a nie nazwisku. Czasami przyłapuję Geralda na wpatrywaniu się w logo archetypu lśniące teraz na szczycie starego budynku Whitmana, wciąż próbując zrozumieć, jak przegapił przyszłość, która siedziała naprzeciwko niego. Moje biuro jest teraz mieszanką przeszłości i przyszłości. Stare księgi Whitmana stoją na półkach obok najnowocześniejszych pulpitów fintech.
Nagrody za tradycyjną doskonałość obok trofeów za przełomowe innowacje. Ponieważ czasami sukces nie jest głośny. Buduje się go po cichu, wytrwale, podczas gdy inni cię nie doceniają. A czasami najlepszą zemstą nie jest udowodnienie im, że się mylą. To uratowanie ich przed ich własnymi przestarzałymi przekonaniami. Jeśli moja historia odniosła się do ciebie, jeśli kiedykolwiek byłeś niedoceniany, odrzucony lub powiedziano ci, że twoje marzenie to tylko hobby, chciałbym usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz. Powiedz mi, co budujesz po cichu, nad czym pracowałeś, gdy inni nie zwracali na to uwagi. Czytam każde słowo. Ponieważ byłem tobą, przez trzy lata siedziałem przy rodzinnych obiadach, słuchając uprzejmej protekcjonalności, odrzucając pytania o mój mały biznes online, jednocześnie budując coś, czego nie mogli sobie wyobrazić. Jeśli kiedykolwiek czułeś ciężar ciszy, gdy marzyłeś głośno we własnym umyśle, wiedz o tym. Twój czas nadchodzi. Nie poddawaj się. Nie kurcz się. Pokaż swoją wizję, nawet jeśli nikt jeszcze nie klaszcze. A jeśli wierzysz w ludzi, którzy stawiają na siebie, bądź ze mną. Podziel się tą historią. Niech dotrze ona do kogoś innego, kto po cichu buduje swoje dziedzictwo. Oto moja rada. Nie musisz nikomu udowadniać, że się myli, aby mieć rację. Nie potrzebujesz pozwolenia, by być potężnym. Sukces nie musi być głośny. Może wznosić się cicho w tle, krok po kroku, podczas gdy świat odwraca wzrok. Więc zaufaj sobie. Buduj mimo wszystko. Niech twoja praca przemówi. Ponieważ czasami najlepszym sposobem na zmianę gry jest przestać prosić o granie w ich grę i zbudować własną.